O co chodzi z tymi dziwnymi, falowanymi osłonami tylnej części silnika w niektórych samolotach Boeinga? Jest to część technicznie zwana szewronami i jest ona charakterystyczną cechą nowych samolotów Boeinga, takich jak 737 MAX, 747 w wersji 8 czy 787. Co ciekawe, nowsze modele Airbusa ich nie mają. Dlaczego? Szewrony zostały wprowadzone już dawno, bo w 2005 roku, podkreślając ich zdolność do redukcji hałasu zarówno dla pasażerów, jak i osób na ziemi. Dzięki cichszym silnikom Boeing mógł ograniczyć izolację bocznych ścianek w 787, co zmniejszało masę samolotu, spalanie paliwa i koszty operacyjne. Inżynierowie Airbusa przy projektowaniu A350 nie znaleźli znaczącej redukcji hałasu wynikającej z szewronów. Co więcej, szewrony dodają masy i zwiększają opór aerodynamiczny, prowadząc do większego zużycia paliwa. Boeing przyznał później, że technologia ta, choć miała sens w swoim czasie, stała się przestarzała. Dlatego nowe silniki GE9X w 777 w wersji X również nie będą ich posiadać. Możliwe, że szewrony wkrótce całkowicie znikną z lotnictwa.